No cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj bierzemy na warsztat zestaw Big Spike i chmury, czyli kontynuujemy zajawkę z LEGO Super Mario. 540 klocków w środku. Niepokojąco wysoka cena katalogowa, bo na stronce LEGO kosztuje to 330 zł bez grosza. Co prawda w momencie, kiedy nagrywam ten set, no to 215 na Alto, ale nie wiem, czy to się nie zmieni, no bo właściwie jesteśmy w przeddzień sporych podwyżek. Kogo my tutaj mamy? Piranha Plant to akurat nuda, ale ten boomerang czy tytułowy Big Spike to jest coś ciekawego. Zaprośmy do zabawy księżniczkę, ale w stroju szopa, żeby tutaj skutecznie poskakać. Podobają mi się te rośliny i kilka takich grzybowych platform. Otwieramy! Zobaczcie, z tych interaktywnych postaci mamy już księżniczkę, Luigiego oraz Mario, a na pudłach ciągle ten pierwszy, najstarszy, nie żaden podrabianiec. I on też jest w całkiem ciekawej cenie, bo za mniej niż 200 zł przynajmniej w tym momencie można go dorwać. Okej, otwórzmy. Tutaj ten gość na takiej wysokiej platformie będzie pewnie atakował nas bumerangami, to znaczy <laughs> będzie trzeba to sobie wyobrazić. Ale to może być ciekawy mechanizm. No i ten tutaj, jak będzie rzucał w nas tym rulonem, jestem ciekaw. No i roślinność, to mnie zawsze cieszy. Jest też taki bonus, który pozwala osiągnąć czasową jakby nieśmiertelność. No nie dostaniemy żadnych obrażeń. Był podobny zestaw, taki też powiedzmy z chmurkami, gdzie na środku był taki jeden w okularach, co tam w nas rzucał. Też bardzo dobrze wspominam ten set, a tutaj jak nam się zazieleniło. No, okej, osobno jest postać w jedynce, jest też ten duży zielony. No i garść jeszcze takich klocuchów. To chyba jest kompatybilne do tej kukurydzy i można sobie ciekawe roślinki budować. No nieźle, chociaż pojedyncze elementy są bardzo drogie. O, coś takiego, tylko że białego występowało w tym zamku księżniczki. No, trochę to wygląda jak jakieś bongo. Nie, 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 bez takich skojarzeń. Laboratoryjna fiolka, o, może tak. No i dobra, czy mamy coś jeszcze ciekawego? Na pewno pod jedną z tych pomarańczowych platform będzie można się trochę wybić albo coś takiego. No jest to dość tajemnicze, jeszcze się z tym mechanizmem nie spotkałem, więc będziemy trochę testować. A tak nawiasem mówiąc, jeżeli nie widzieliście jeszcze recenzji z tym zamkiem, to gorąco Wam polecam, bo to jest no nietuzinkowy zestaw. A tymczasem odpalam aplikację i budujemy, ale nie na speedbuildzie.
They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
A jednak rzutem na taśmę zdecydowałem, że razem z Wami zbuduję Big Spike'a, bo całkiem ciekawie obmyślano tą bestyjkę. Na pierwszy rzut oka zestaw jest naprawdę atrakcyjny, głównie przez tą roślinność i grzybowe platformy. Zobaczmy, jak się prezentują pułapki. No to rozpocznijmy od tej strony i ponownie to powiem, wielka szkoda, że nasza księżniczka albo Mario Luigi nie reagują na takie oto podłoże. No i tutaj trzeba być bardzo, bardzo szybkim. Następujemy na platformę i trzeba naprawdę wysoko podskoczyć, bo inaczej ten gigant jakby rzuci w nas, no czymś bardzo niebezpiecznym, tutaj z jakimiś ćwiekami. Teraz wystarczy poskakać mu po głowie, tak z 4 razy, no i zyskujemy wiele monet. Dobra, lecimy dalej. I tu jest rzeczywiście taka jakby wyskocznia, ale słuchajcie, to średnio działa, to znaczy, no nigdzie ta postać, która jest bardzo ciężka, jakby w górę nie wyskoczy, więc musimy sobie wyobrazić, że jesteśmy tutaj na samej górze i teraz co robimy? Ano po prostu trzeba rozbujać tego gościa z bumerangiem. Jakbyśmy grali we dwójkę, no to wiadomo, druga postać stoi tutaj, ale tak, no też można się z tym zabawić. O, i on gdzieś tam spadł, zaraz będziemy go atakować. Zobaczcie, w tym momencie można też ustawić naszą postać na górze, ona przejmuje tą zabawkę, no i tutaj możemy kolekcjonować wiele monet. Ale prędzej czy później spadniemy. Dobra, pora tam wyciągnąć naszą postać, wyciągnąć przeciwnika. Moglibyśmy najpierw zdobyć gwiazdkę, żeby pokonać go łatwiej, ale w ten sposób przynajmniej się dowiemy, ile on ma serduszek. Ano 4, czyli podobnie jak Big Spike. No i dobra, zdobądźmy sobie ten bonus i to może być o tyle przydatne, że tutaj jeszcze możemy pozbierać trochę monet od Piranha Plant. I to jest taka zabawa, która ponownie we dwójkę wydaje się jakby bardziej atrakcyjna. I to tyle, aż mi czapka zaczęła spadać. No dzieje się tutaj całkiem dużo i powiem Wam, na dwie osoby ten zestaw jest całkiem atrakcyjny.
Żeby natomiast nie być gołosłownym w swoich tezach, że to jest zestaw wybitnie dla dwóch graczy, to spróbujmy pokonać jakby na dwie ręce tego przeciwnika. No to się powinno udać, tym bardziej, że oni są teraz sparowani, czyli powiedzmy księżniczka jest wczepiona tutaj na górze. No i Mario razem z nią, jakby współpracując, również dostaje monety i to jest całkiem fajna opcja. Tylko nie wiem dlaczego tam na górze u księżniczki jakoś te monety nie lecą. No to spróbujmy jakby tutaj usadowić jednak mimo wszystko naszego Mario. Czy będzie to lepiej leciało? Czy zarobimy więcej monet? No nie, gdzieś tam w aplikacji była informacja, że te monety tam lecą jak szalone, a tutaj nie bardzo. I przy okazji trochę żeśmy zdemolowali to wszystko. Tutaj chmurka z tyłu się odczepiła, ale przyznacie sami, to wygląda po prostu fantastycznie. Niczym w grach, gdzie oni się wspinali gdzieś tam na ukryte fragmenty poziomów. No będę mocno wspominał, szczególnie ten maluteńki odcinek tej konstrukcji, ale sam gość, który rzuca tą wielką belą, też jest dobry. Przyjrzyjmy się jeszcze od tyłu, jak działa ten mechanizm. No bardzo prosta metoda, tutaj to jest po prostu na sztywno zbudowane i wciskając te grzybowe platformy bujamy się to w jedną, to w drugą. Na pewno na plus, że tutaj zbudowano taką chmurkę, no można to było bardzo zrobić tak po macoszemu, czyli po prostu kilka klocków, żeby to sprawnie działało. Niemniej jednak, żeby tylko nie chwalić, no to tutaj jakieś kwiatki, detale, kamyki też by się przydały. Tam również za Big Spike'iem jest kilka chmurek. A w ogóle jeżeli jesteście takimi klockowymi inżynierami, to warto sobie przejrzeć, jak to działa, że on odgina te swoje łapy i rzuca w nas belką. Całkiem ciekawa opcja. W zestawie znaleźć można trzy postacie, ale dwie z nich są, powiedziałbym, mało mobilne, to znaczy roślina, Piranha Plant, <laughs> siłą rzeczy gdzieś się tutaj ukorzeniła. I właściwie wystarczyłoby wyciągnąć ten jeden technikowy krzyżak, żeby gdzieś indziej ją posadzić, ale wiadomo, ona jest mocno zintegrowana z tą pochylnią. W środku ostre zęby, jest jakaś gardziel, brak oczu i kilka czerwonych klocków. Widzieliście to w niejednym zestawie z LEGO Super Mario. Bardzo podoba mi się ten Spike. On historycznie pojawił się bodaj w trzeciej części Super Mario Bros. Po raz pierwszy. No i albo dźwigał taką dużą kulę, albo właśnie belę, którą w tym zestawie w nas rzuca. I to jest no świetny mechanizm. Raz jeszcze to sobie obejrzyjmy. Można naprawdę daleko rzucić. Daleko i szybko. No właściwie podoba mi się to miękkie podbrzusze. Tutaj mamy usta niczym po botoksie, Bardzo takie napompowane, no i dobór kolorystyki świetny, trochę niebieskiego, z tyłu jeszcze jakaś muszla, ale ogólnie to jest taki brzydal żabol. Fajnie, no ewentualnie dałoby radę pewnie zakryć te tutaj krzyżaki, takie piaskowe, ale nie będę się czepiał. No i nasz ostatni bohater, czyli Boomerang, ale tak pisane Boomerang. On jest chyba bratem bliźniakiem tego od młotka. No właśnie, chwyciłem młotkowego, bo przecież, o, w zestawie pojawił się taki z bumerangiem. Łatwo ich pomylić, mają takie bardzo ostre dzióbki, no ale inny kolor tej muszli. Postawmy ich koło siebie raz jeszcze, żebyśmy nie mieli tutaj żadnych wątpliwości. W tym zestawie był taki gość niebieski, a zielony pojawił się w piątej serii kolekcjonerskich minifigurek. Podsumowując, nieoczekiwanie dobrze bawiłem się przy tym zestawie. Budowa była atrakcyjna, później to skakanie też niczego sobie, no i hej, elementy całkiem, całkiem, to znaczy wiele tych roślinek i trochę grzybowych platform, plus chmurki i takie podniebne białe platformy. Jestem bardzo zadowolony. Minifigurki mogłyby być ciut lepsze, ale i tak nie jest źle. Elementy zapasowe szybko sobie rzućmy okiem. No jest na przykład takie białe małe serduszko, trochę kwiatów i kilka elementów typu technik. Nic szczególnego. To jest wybitnie dobry zestaw, jeżeli z kolegą, koleżanką, rodzeństwem chcecie dwoma postaciami sobie grać. Wtedy polecam i wtedy z czystym sumieniem wystawiam 9 minus na 10. Piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Niestety w kontekście tego setu najbardziej niepokojąca jest cena, która prawdopodobnie lada chwila pójdzie w górę. Ojejku, to są straszne czasy. Hejo!